Cześć, przyjaciele! Dziś bardzo ciekawy temat. Hyundai Palisade w wersji Calligraphy, rocznik modelowy 2024. To flagowy duży crossover południowo-koreańskiego koncernu Hyundai Motor Company, łączący prestiż, komfort i moc. Z zewnątrz Palisade wyróżnia się masywnym grillem, wyraźnymi światłami LED i solidnym designem podkreślającym klasę auta. Wnętrze wersji Calligraphy oferuje materiały premium, skórę, elementy dekoracyjne oraz nowoczesne systemy komfortu i bezpieczeństwa. Pod maską znajduje się wolnossący benzynowy silnik 3.8 V6 GDI Lambda 2 o mocy 217 kW lub 295 koni, współpracujący z automatyczną skrzynią biegów. Rzeczywiste zużycie paliwa w cyklu mieszanym wynosi zazwyczaj około 12-14 litrów na 100 km, w zależności od stylu jazdy i warunków. Hyundai Palisade to przestronny, niezawodny i komfortowy SUV dla rodziny i na długie podróże. Dziękujemy za oglądanie i za polubienia. Subskrybuj, jeśli kochasz auta. Do zobaczenia!